Witam wszystkich w filmie, w którym przechodzę Pokemon Diamond bez spotykania Pokemonów, co jest niemałym utrudnieniem, ponieważ nie będę mógł złapać żadnego Pokemona i jak się skończą trenerzy, z którymi mógłbym walczyć, nie będę mógł dalej expić, bo dodatkowe zasady są takie, że nie będę mógł korzystać z usług Daycare ani używać V S Seekera i jak zawsze nie będę mógł używać itemów w trakcie walki. Zostawcie łapkę i suba, bo aż dziewięćdziesiąt jeden procent z was mnie nie subskrybuje i zapraszam do oglądania. Tym razem zagrałem dziewczyną, bo wygląda milion razy lepiej od chłopaka w tej grze i nazwałem się Semi, bo brzmi jakoś bardziej kobieco, a w polecanych nazwach rywala był Tyson, więc nazwałem go Mike od Mike'a Tysona. Poszliśmy z Mike'iem nad jezioro, gdzie spotkaliśmy profesora, który akurat z niego wracał, ale zostawił tam torbę z Pokemonami. Chcieliśmy mu ją odnieść, ale zaatakowały nas Starly, więc musieliśmy wziąć jakiegoś Pokemona, żeby się obronić. Wybrałem Turtwiga i szybko pokonałem Starliego. Następnie musiałem pójść do laboratorium profesora, ale żeby się tam dostać, musiałem przejść przez parę traw, a za każdym razem, kiedy spotkam Pokemona, musiałem resetować grę, więc chwilę to zajęło. Ale w końcu doszedłem do Sandgem Town, gdzie spotkałem Lukasa, który zaprowadził mnie do laboratorium i w środku profesor pozwolił mi zatrzymać Turtwiga i dał mi Pokédex. Poszedłem do następnego miasta, czyli Jubilife City, a w nim porozmawiałem z trzema klaunami, za co dostałem fajny zegarek. Idąc dalej spotkałem rywala, który chciał walczyć, więc szybko pokonałem go spamując tackle. Doszedłem przez jaskinię do nowego miasta Oreburgh City, a przed gymem był Mike, który powiedział mi, że nie ma aktualnie lidera w gymie. Znalazłem go w pobliskiej kopalni, gdzie pracował i powiedziałem mu, że chcę z nim zawalczyć, więc wrócił do sali. Wróciłem razem z nim i zawalczyliśmy. Za ciężka walka to nie była, bo miał trzy Pokemony i każdy z nich padł na jednego Razor Leafa. Wróciłem do Jubilife, gdzie spotkałem profesora rozmawiającego z członkami Teamu Galactic, którzy powiedzieli, że w trakcie ewolucji z Pokemonów wydobywa się jakaś energia i chcą ją do czegoś wykorzystać. Pokonałem ich razem z Lukasem i poszedłem dalej, a w drodze do następnego miasta Turtwig ewoluował w Grotla. Doszedłem do Floaroma Town i na wiatrakach obok był Team Galactic, którzy nie wiem co tam robili, ale spotkałem tam jednego z trzech dowódców o imieniu Mars, który powiedział mi, że mają zamiar stworzyć nowy świat. Zawalczyłem z nią, zaczęła Zubatem, który padł na trzy takle, a drugi był Paragli, który padł na dwa Rock Smashe. Doszedłem do Eterna City, gdzie spotkałem Cynthię, czyli czempiona tego regionu i dała mi H M Cut, a następnie poszedłem na lidera. Pierwszy był Cherubi, na którym byłem w stanie nastakować aż cztery razy Curse'a, po czym każdego zone-shotowałem bite'em. Po walce poszedłem do budynku Teamu Galactic, gdzie spotkałem drugą dowódczyni o imieniu Jupiter, która ukradła parę Pokemonów. Uratowałem je, pokonując ją w walce, za co dostałem rower, dzięki któremu mogę jechać dalej i w drodze do następnego miasta Grotle po walce z trenerem ewoluował w Torterrę, a już w Hearthome, czyli nowym mieście, dostałem od górnika jajo Pokemon, z którego wykluła się Happiny, a niedługo później już ewoluowała w Chansey.
Doszedłem do Veilstone City, gdzie od razu poszedłem na lidera i jak zawsze wszystkie przeciwne Pokemony poone-shotowałem, bo mój Torterra jest leciutko przelewelowany. Spotkałem Lukasa, któremu ludzie z Team Galactic zabrali Pokédex, więc szybko pomogłem mu go odzyskać, po czym poszedłem dalej i na Route dwieście czternaście Chansey ewoluowała w Blissey. Następnie doszedłem do Pastoria City, gdzie jest następny lider i jego Pokemonów o dziwo nie poone-shotowałem, bo pierwszy był Gyarados, który padł na dwa Razor Leafy, drugi był Floatzel, na którego wystawiłem Blissey, która pokonała go trzema Grass Knotami, a ostatni był Quagsire, który padł na jednego Grass Knota. Po walce spotkałem Cynthię, która dała mi specjalną potkę, dzięki której mogłem przegonić Psyducki blokujące przejście, a jak to zrobiłem, to dostałem jeszcze od niej Old Charm, który muszę zanieść jej babci. Udałem się do Celestic Town i zobaczyłem przed jaskinią członka Teamu Galactic, który chciał ją wysadzić, więc szybko go powstrzymałem, a po walce podszedł do mnie starosta miasteczka, czyli babcia Cynthii, i przy okazji oddałem jej przedmiot, który miałem jej dostarczyć. Wcześniej jak byłem w Hearthome, to nie było liderki w sali, ale już wróciła, więc na nią poszedłem. Zacząłem Torterrą na Drifblima, który padł na trzy Razor Leafy, drugi był Mismagius, który padł na dwa i żeby walka nie była za nudna, to na ostatniego Pokemona, czyli Gengara, wystawiłem Blissey, która trochę go obiła, ale ostatecznie padła, więc wystawiłem z powrotem Torterrę i dobiłem go paroma Razor Leafami. Żeby dostać się do następnego miasta, musiałem przepłynąć przez wodę, więc niestety zostałem zmuszony do złapania H M Pokemona. Dopłynąłem do Kanalawa City i od razu poszedłem na lidera. Zacząłem Torterrą na Bronzora i obiłem go Rock Smashami, aż musiał użyć potki, ale on też obił mojego Pokemona i uśpił, więc musiałem zmienić na Blissey, która po pół godziny spamowania Grass Knot dała radę go pokonać. Zostałem na Steelixa, uderzyłem go Grass Knotem, po czym użył Full Restore, więc uderzyłem go jeszcze raz i zostawiłem mu low H P, ale zamiast go dobić, to trochę się przestraszyłem, że coś dziwnego się może stać, więc dla pewności użyłem Healing Wish i wystawiłem Torterrę, która dobiła go Razor Leafem, a potem został już tylko Bastiodon, który padł na jednego Earthquake'a. Po walce popłynąłem na Iron Island, gdzie spotkałem Riley, z którą trochę potrenowaliśmy i w trakcie treningu pokonaliśmy Team Galactic, za co dostałem jajo Pokémon, z którego wykluł się Riolu. Dotarłem do Snowpoint City i od razu poszedłem na gym. Zacząłem Riolu na Snovera, który padł na dwa Force Palmy, drugi był Abomasnow, więc zmieniłem na Blissey, zatrułem go Toxikiem i zostałem jak najdłużej, żeby Toxic obijał. W końcu Blissey padła, więc zmieniłem na Torterrę, który dobił go jednym Earthquake'iem. Potem był Sneasel, który padł na jednego Force Palma Riolu, a ostatni był Medicham, który padł na jednego krytycznego Razor Leafa.
Następnie wróciłem do biblioteki w Kanalawa City, gdzie był Mike, Lucas i profesor, który powiedział, że potrzebuje danych z trzech legendarnych Pokemonów, które znajdują się prawdopodobnie na trzech różnych jeziorach, ale w trakcie rozmowy usłyszeliśmy wybuch dobiegający z Lake Valor, więc się tam udałem. Gdy tam doszedłem, okazało się, że Team Galactic wysuszył całe jezioro i zdążył już zabrać ze sobą Pokemona, ale przynajmniej mogłem trochę na nich potrenować, przez to Riolu ewoluował w Lucario. Poszedłem na następne jezioro, gdzie był Team Galactic, ale stamtąd też udało im się już zabrać Pokemona, więc poszedłem na jeszcze jedno i stamtąd też udało im się już zabrać Pokemona, więc musiałem wrócić do Veilstone City, gdzie znajduje się ich baza. Pokonałem wszystkich Gruntów, po czym spotkałem bossa Teamu Galactic, z którym zawalczyłem. Zaczął Murkrowem, ja Lucario, więc od razu zmieniłem na Torterrę, który pokonał go dwoma katami. Drugi był Sneasel, więc zmieniłem na Lucario, który pokonał go jednym Aura Spherem, a ostatni był Golbat, zmieniłem na Torterrę, uderzyłem go raz katem, ale Torterra dostał kryta, więc zmieniłem na Blissey, która spamując Strength go pokonała. Poszedłem dalej, gdzie spotkałem dowódcę Saturna, z którym też musiałem zawalczyć. Zacząłem Lucario na Kadabrę, użyłem raz Swords Dance i pokonałem go jednym Quick Attackiem. Drugi był Toxicroak, więc wystawiłem Torterrę, który pokonał go Earthquake'iem, a ostatni był Bronzor, więc zmieniłem z powrotem na Lucario, który pokonał go dwoma Aura Spherami. A po walce w końcu mogłem uwolnić trzy legendarne Pokemony. Następnie musiałem wyjść na sam szczyt Mount Coronet, czyli Spear Pillar, gdzie spotkałem znowu szefa Teamu Galactic i dwóch dowódców, którzy przywołali Dialgę. Chciałem iść go powstrzymać, ale dowódcy mnie zatrzymali, więc najpierw musiałem się rozprawić z nimi. Na szczęście przyszedł Mike i mi pomógł. Szybko ich pokonaliśmy, a po walce Dialga zaczęła otwierać nowy świat, ale pojawiły się legendarne Pokemony, które uratowałem i ją przed tym powstrzymały. Potem Cyrus trochę się wkurzył i ze mną zawalczył. Zaczął Honchkrowem, ja Torterrą, która pokonała go na trzy katy. Drugi był Weavile, więc zmieniłem na Lucario i pokonałem go jednym Aura Spherem. Wystawiłem Blissey, bo następny był Gyarados, zatrułem go i zostało jej siedem H P, więc użyłem Healing Wish i zmieniłem na Torterrę, która po spamowaniu Razor Leaf dała radę go pokonać. Ostatni był Crobat, zostałem Torterrą i przez ciągły flinch i konfuzję nie dała rady ani razu go uderzyć. Został mi tylko Lucario, obił go Rock Climbami do low H P, ale mu też zostało jedenaście i jeszcze dodatkowo był skonfuzjowany, ale mimo wszystko udało mu się uderzyć. I jeszcze walka się nie skończyła, bo Crobat przeżył na jeden H P, a Lucario na trzy, ale w następnej turze znowu udało się uderzyć i tak z nim wygrałem. Po uratowaniu całego świata mogłem pójść do Sunyshore, gdzie jest ostatni lider, więc od razu na niego poszedłem. Zaczął Raichu, ja Blissey, uderzyłem go raz Grass Knotem, po czym Blissey padła. Wystawiłem Torterrę, która pokonała go jednym Earthquake'iem. Potem był Octillery, który padł na jednego Razor Leafa. Następny był Luxray, który też padł na hita. A ostatni był Ambipom, więc zmieniłem na Lucario, który pokonał go jednym Close Combatem. Miałem już wszystkie odznaki, więc mogłem przejść Victory Road i pójść na elitarną czwórkę.
Pierwszy jest Aaron, zacząłem Torterrą na Dustoxa, pokonałem go trzema Earthquake'ami i zmusiłem do użycia Full Restore, a on mnie zatruł i obił do połowy H P. Drugi był Beautifly, więc zmieniłem na Blissey, zatrułem go i spamowałem Strength, aż w końcu padł. Zostałem Blissey na Heracrossa, bo chciałem użyć Healing Wish, ale niestety się nie udało i Blissey padła. Wystawiłem Lucario, użyłem dwa razy Swords Dance i zone-shotowałem go Rock Climbem. Następny był Drapion, który padł na Aura Sphere i Rock Climb, a ostatnia była Vespiquen, która się cały czas leczyła, ale po chwili w końcu ją pokonałem, spamując Rock Climb. Druga jest Bertha, a zaczęła Quagsirem, który padł na jednego Razor Leafa Torterry, drugi był Whiscash, który padł też na hita, trzeci był Sudowoodo, który padł na dwa hity, następny był Hippowdon, który padł na aż cztery Razor Leafy, a ostatni był Golem, który padł na hita. Dość prosta walka. Trzeci był Flint, zacząłem Torterrą na Rapidasha, którego zone-shotował Earthquake'iem, ale zdążył dostać Bounce'em, który obił go do połowy H P. Następny był Drifblim, więc zmieniłem na Blissey i zatrułem go Toxiciem. Uderzyłem go raz Grass Knotem i przypomniałem sobie, że ten Drifblim ma atak Baton Pass, więc użyłem Toxic, zakładając, że go użyję, ale on po prostu zmienił na Infernape'a i udało się go zatruć. Uderzyłem go raz Strengthem, po czym Blissey padła. Zmieniłem na Lucario, uderzyłem go raz Rock Climbem, po czym on użył Flare Blitz i razem padliśmy. Został mi już tylko Torterra. Następny był Steelix, który padł na dwa Earthquake'i, ale obił mnie do siedemdziesięciu jeden H P. Zmienił na Drifblima, którego uderzyłem Razor Leafem, po czym użył Baton Pass i wystawił Lopunny, która dostała Razor Leafem za niego. Torterra dostała Fire Punchem i zostało jej siedemnaście H P, ale drugi Razor Leaf pokonał Lopunny i został tylko Drifblim, którego nie mogłem trafić, bo cały czas używał Double Team, ale w końcu go trafiłem i zatrucie go dobiło. Czwarty jest Lucian. Zacząłem Torterrą na mister Mime'a i pokonałem go dwoma atakami. Zostałem na Medichama i udało mi się raz go uderzyć, po czym Torterra padła, więc wystawiłem Lucario i dobiłem go Rock Climbem. Zostałem na Alakazama, użyłem raz Swords Dance i zone-shotowałem go Rock Climbem. Następny był Bronzong, użyłem jeszcze raz Swords Dance i zone-shotowałem go Close Combatem, a ostatni był Girafarig, więc zmieniłem na Blissey, zatrułem go i użyłem Healing Wish, żeby wyleczyć Lucario, który zone-shotował Girafariga Close Combatem. I został tylko champion, czyli Cynthia. Zacząłem Torterrą na Spiritomba i pokonałem go dwoma Earthquake'ami. Drugi był Milotic, który padł na dwa Razor Leafy. Następny był Gastrodon, który padł na jednego Razor Leafa. A następny był Garchomp, któremu Torterrą udało mi się zużyć Berry, Full Restora i trochę obić, ale ostatecznie padła. Wystawiłem Lucario i pokonałem go dwoma Close Combatami. Następny był Lucario, który obił mnie do dwudziestu siedmiu H P, ale padł na hita od Close Combat. A ostatnia była Roserade, więc zmieniłem na Blissey i chciałem ją zatruć, bo zapomniałem, że ma podtyp trujący, więc spamowałem Strength, żeby trochę ją obić. Po czym chciałem użyć Healing Wish, ale przez to, że dostałem kryta, nie udało się to i Blissey padła.
Więc został Lucario z dwadzieścia siedem H P, który dał radę dobić Roserade jednym Close Combatem. I tak przeszedłem Pokemon Diamond prawie bez spotykania dzikich Pokemonów, bo potrzebowałem H M Pokemona, ale mimo wszystko, jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba, dzwonek i do zobaczenia w następnym filmie.